Ej, dajcie. Komu się nie nagrał dźwięk i musi rozegrać to wszystko od początku? A ten gość! Więc jedziemy. Azucena, chapter trzeci. A, od góry.
Azucena Milagros Ortiz Castillo Ortiz Farm, a producer of quality coffee beans in Peru.
Ja przeszkadzam wam i słuchajcie tej historii.
Believing a P R campaign would revive her flagging business, the young proprietor slammed into the American M M A scene like a comet falling to Earth. After her debut, Azucena saw the King of Iron Fist tournament as a means to maintain her trajectory of success.
Dokładnie.
Given the countless products she'd come up with during her bouts, she decided to join the tournament and further Ortiz Farm's global expansion.
Nada mejor que luchar para inspirar el desarrollo de nuevos productos.
Tak. Tak jak wspomniałem w poprzednim odcinku, czyli poprzednim, tym co się nie nagrał dźwięk, Azucena, nic o niej nie wiemy. Postać jak postać. Dołączyła do turnieju tylko właśnie, żeby rozpromować swoją markę. Tak samo dołączyła tylko do złych, żeby rozpromować też swoją markę.
¡Hagámoslo!
Znaczy wynajęli ją po prostu na to. Co więcej wiemy, królowa kawy, ma jej, jej rodzina produkuje kawę.
¡Qué
Ortiz, dosyć, dosyć znana.
Oye, ¿cuál es tu bebida favorita?
A, i wszystkich pyta o, o smak, e, znaczy co, co lubią pić.
Round one.
Ech, tak ładnie to wszystko wyszło. Ech, no po prostu trzeba, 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 to, to, po prostu będę bardziej ostrożny przy następnych nagrywkach, bo niestety jakoś tak obesik ostatnio mi płata figle. I no, to jest problematyczne dosyć. No nic, ale jeszcze co tam wspominałem o tamtym filmie. Na pewno wspominałem o tym, że ta postać, a postać Azuceny jest bardzo, wydaje mi się, bardzo podobna do dwóch postaci. Jakim była... Boże święty, obrócisz się. Jakim była ta baba w stylu, co walczyła... E, nie Muay Thai, tylko... A nie, chyba Muay Thai, jak Bruce e, w Tekkenie siedem. Josie, Josie, tak, to była Josie. Josie. To ba, bar, ma bardzo podobny styl walki. A do tego jest połączeniem takiej Lucky Chloe, która tańczyła i była po prostu fany, fany postacią w Tekkenie. I była też po złej stronie. To jest dosłownie takie, wiecie, charakter replacement. Zabieramy postać, żeby była inna postać, ale jakaś nowsza. Tak, żeby była ciekawa. Ciekawa.
Round one.
Ciekawie, a nie tak, nie, nie to samo w Tekkenie osiem. Mimo że w sumie nie byłoby to takie złe, jakby dodali Chloe po raz kolejny. Chociaż do, dosyć dużo ludzi by się wkurwiło. A raczej byłoby bardzo wkurzone, bo nikt nie lubił grać na Lucky Chloe, a nawet nawet ci, co grali Chloe, to nie lubili grać na Lucky Chloe. <laughs> Wiem, mówię, o czym mówię, bo grało się, grało się i wiem na bota Tekken God Prime'a, ale, no, ale wiem.
No i w sumie ona, ona ma, ma, jest bardzo podobna, jeśli chodzi o właśnie taki wkurzający styl walki. Bo ma dużo, dużo właśnie takich, takich no, chamskich odzewek do, do swojego przeciwnika. Właśnie to tańczenie, to takie, takie bejtowanie. Zwłaszcza jak się nie gra na panelu, to właśnie takie jest takie, jest tam kilka możliwości, które się robi.
Mmm, qué relajante. Oye, ¿cuál es tu bebida favorita?
A, Dragunow nie, nie, nie lubi się dzielić swoim, co, co lubi pić. Ale wydaje mi się, że chodziło mu o, o, nie o whisky, tylko o wódeczkę. Wiecie, taki standardowy napój Dragunowa. Właśnie, Dragunow ma podobno chyba trzydzieści coś lat. Ja nie wiem jak. Musimy sprawdzić. Jak będziemy przechodzić, a, bo jest już blisko. Bo jest na D, a my, znaczy jeszcze nie zeszliśmy z A, ale no, mało postaci jest za nim. Ała. Jit? A, jit. No. I git. A, może jeszcze mogę wspomnieć o Azucenie. No nic. Dosłownie. Ortiz. I, i, i Kabuja, Kawusia.
Café a partir de ahora.
I Kawusia. Kawusia, wszędzie Kawusia. Wszędzie Kawusia i taniec.
Qué relajante. Oye, ¿cuál es tu bebida favorita?
Pytasz cyborga. No nic. Jak nie umie odpowiedzieć, to chyba mu wklepać do tego, że kawa jest lepsza. Ała, ała, ała. Masz z piąchy. E, to weszło? Ciekawe. Ała. Ciu. Pach, pach. E, kopnią w twarz. I co?
Supongo que serás un amante del café a partir de ahora.
A, powtórka z tekstu. No, oczekiwałem czegoś, że a, no to może jak nie olej, to kawusia. A, tu nie, nie dodali nic innego. Ech, zawiodłem się. A nie, tak na serio to po prostu oczekiwałem czegoś więcej niż dodania, dodania czegokolwiek do postaci.
Mmm, qué relajante.
A jak widzimy teraz z Lili walczy tak jak w fabule głównej, gdzie po prostu walczyli o kawę, to jest lepsze.
Le thé est la meilleure boisson.
O kurde. Nie weszło mi to. O. O, o. Un, deux, trois. I.
Round two. Fight.
I pach, perfekcik. Finały walce. A teraz was zapraszam na ten finałowy film. Mam nadzieję, że już teraz się dźwięk nagrał. Wiedziałem go. Powiem ci, powiem wam tak. No, czekajcie. No, zrobię to, co było zręczniej. Jestem numerem jeden. A wracając, filmik końcowy. Zapraszam.
During the tournament, Azucena met the tea-loving socialite Lily. Even after the tournament concluded, the pair would continue to clash in heated debate, a feud between coffee and tea.
Dokładnie.
Il faut du thé pour clore un repas. Ce thé Rochefort rose cultivé sur nos terres est absolument divin. ¿De qué hablas? Es obvio que es café. Nuestra mezcla de azucena es la mejor.
I pani Alpaczka.
Oye, ¿cuál crees que es el mejor?
Albo pan Alpaczka.
No parece interesarle ninguno de los dos. ¡Ah!
Ogólnie rozdość.
¿Qué tal si los mezclamos juntos? J'ai entendu parler d'une boisson de ce genre en Asie. Alors c'est de l'appropriation culturelle. Ay, no seas anticuada. Aquí hay un pequeño extra.
Nie wiem czemu, ale brakuje mi tasuki.
¿Qué tal esto? Te apuesto que funcionará. Mi inspiración nunca me falla. ¿Eh?
I?
¿Ah?
A, i właśnie. Pani Alpaczka może być D L C. No nie.
Sabía que
Jest, mamy pandę, to możemy mieć alpaczkę. Dobra.
Azucena would go on to sell this drink to global acclaim.
Kolejny, kolejna końcówka, która nic nie wnosi, ale, ale była, była taka końca na serduszko. A ja wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się kiedyś tam w najbliższych odcinkach i tak dalej. Ciao!